Już starożytni filozofowie zauważyli, że osobowość człowieka, a co za tym idzie jego zachowanie, można opisać archetypami. Arche – pierwotny, typos – rodzaj, czyli prawzór. Carl Gustav Jung wprowadził to pojęcie do psychologii, później weszło do marketingu i coachingu. I tak dzisiaj archetypy są jednym z głównych narzędzi wspierających tworzenie osobowości brandów, ale również jednym z podstawowych narzędzi rozwoju osobistego i budowania marki osobistej. Karty archetypów zostały stworzone jako narzędzie do pracy coachingowej, trenerskiej i konsultingowej. Można z nimi pracować w sesjach indywidualnych, podczas coachingu grupowego lub w pracy z grupą. Jakim jesteś archetypem? Może jesteś mędrcem, odkrywcą lub twórcą? A może masz w sobie silnego opiekuna, buntownika czy czarodzieja? Które archetypy u ciebie są dominujące, a które wspierające i co to oznacza? Czy chcesz dowiedzieć się, jak wygląda twoja mapa archetypów, jak rozkładają się na tak zwanych osiach potrzeb, jak wpływa to na twoje wybory życiowe? Który z twoich archetypów jest źródłem twojej efektywności zawodowej, pomaga ci i sprawia, że świetnie odnajdujesz się w powierzonych ci zadaniach i rolach życiowych? A który z kolei bywa, że torpeduje twoje działania i osłabia ich efekty? Ta autorefleksja to pierwszy krok. Jak już to sobie uświadomisz, to teraz możesz tym w sposób przemyślany zarządzać, wyznaczać cele, rozwijać się i świadomie budować swoją autentyczną i spójną markę osobistą opartą na wartościach. Archetypy to też narzędzie pomocne w tworzeniu strategii twojej firmy, produktu czy usługi. Mapa archetypów pomoże ci stworzyć wyrazistą i dopracowaną markę oraz jej pozycjonowanie. Wesprze też strategię komunikacji i zdefiniuje język marki. Każda marka, osobista czy produktowa, jest inna. Archetypy są jak kolory. Jeżeli dodasz kilka kropel więcej mędrca czy odkrywcy, twoja marka zmieni barwę. Jakiego koloru jest twoja marka? Jakie kolory chcesz nasycić? Co chcesz pokazać światu? Od kilkunastu lat pracuję z archetypami i ufam, że dzięki nim stworzysz swoją własną, silną i unikatową markę, czego ci z całego serca życzę. Gabriela Borowczyk.
Karty archetypów dostępne są w polskiej i angielskiej wersji językowej jako zestaw trzynastu kart z instrukcją, a na stronie gabriela borowczyk kropka p l znajdziesz do pobrania przydatne arkusze pracy.